Siemanko, witam Was bardzo serdecznie po no krótkiej, może dla niektórych dłuższej przerwie. Ja wróciłem z urlopu, e, także jak to na powrocie z urlopu, jak człowiek czuje się zrelaksowany, miła, relaksująca muzyczka dla Was. W tym filmiku pokażę Wam, e, no i opowiem troszeczkę o pompach ze zmywarki Beko oraz Whirlpool. Whirlpool, Indesit. E, te pompy były właśnie w takich zmywarkach e, montowane. Opowiem Wam oczywiście o tym, jak diagnozować te pompy, najczęstsze usterki, no i co tu dużo mówić. Lepiej wszystko zobaczyć. A więc lecimy. Mam tutaj e, pompę ze zmywarki Beko. Pompa trójfazowa. E, jest tutaj ciekawie rozwiązane e, mocowanie, ponieważ można ją sobie rozkręcić. O, zrobić coś takiego. W tej pompie akurat brakuje wirniczka, ponieważ ja ten wirniczek y, dałem klientowi, no bo potrzebował wirnika, akurat mu się wirnik rozsypał, a szkoda było, żeby kupował całą pompę, więc wyciągnąłem wirnik i, i klient dostał ten wirnik. Natomiast zaraz zobaczycie, że y, wirnik będę mógł przełożyć, podejrzewam, z pompy y, tej Whirlpoola. Zobaczcie, bardzo często w tych grzałkach gromadzi się taki syf tutaj w tym miejscu. On już jest zaschnięty, ponieważ ta, ta pompa, ta grzałka długo leżała, więc to wszystko sobie obeschło. Pompa sama jest marki Arcelik. Arcelik produkuje dla Beko części, już teraz dla Whirlpoola też, więc te nowe Whirlpoole też będą w produkcji Arcelika. Natomiast grzałeczka marki Blackman. dwa tysiące osiemnasty rok, wymieniana w tym roku, także pięć lat popracowała. Co tu się w ogóle stało? Wymienialiśmy ten zespół, ponieważ uszkodzona była grzałka. Niestety. Do zmywarki Beko, z której pochodzi ta pompogrzałka, nie było dostępnej samej grzałki, więc niestety klientka musiała zakupić cały zestaw, pompa razem z grzałką. Cały zestaw kosztował czterysta dwadzieścia złotych. Także no nie są to małe pieniążki. Ale co tu się tak naprawdę dzieje? Zaraz zobaczymy sobie. Grzałeczka w tym miejscu już zaczęła podciekać. Powstawała korozja, w zmywarce był już pewien nalot. Jak diagnozujemy grzałkę? Nie trzeba oczywiście wyjmować, wystarczy sobie wypiąć przewody tutaj wchodzące w nasze gniazdo. No i bierzemy sobie nasz multimetr, ustawiam sobie Pomiar rezystancji i sprawdzam. Tutaj dwa kilo ohmy wystarczą, bo grzałka ma około trzydzieści ohm. I sprawdzam sobie w konektorach, czy jest przejście. Jak widzicie, przejścia nie ma, ale jak przyłożę tutaj, też przejścia nie ma. Ok, czyli grzałka jest faktycznie spalona gdzieś, gdzieś tutaj wewnątrz. Ponieważ, dlaczego to sprawdzam? Zdarza się, słuchajcie, że e, grzałka mierzymy sobie tutaj i nie ma, obwód nie jest zamknięty, czyli wydaje nam się, że grzałka jest przepalona, ale jak zmierzymy sobie tutaj, czyli na wejściu do, tych, do, do tego złącza, czyli tu i tu, no to nagle impedancja nam wraca i jest tam te dwadzieścia dziewięć ohm na przykład. Nie pamiętam teraz dokładnie, ile jest. I okazuje się, że grzałka wcale nie jest przepalona. I w czym tkwi szkopuł? Ta oczywiście jest przepalona, no bo widzicie, obwód się nie zamyka. Szkopuł tkwi w tym, że trzeba wtedy powypinać tutaj to plastikowe mocowanie, ponieważ, zobaczcie, tu dochodzi zasilanie grzałki i to sobie idzie tutaj i tu w tym miejscu zgrzane są dwie blaszki. Tu i z drugiej strony tutaj. I odpowiednio jest jeden i drugi pin. I w tym miejscu bardzo często ten zgrzew po prostu puszcza i blaszki się nam rozwarstwiają. Co wystarczy zrobić? Albo to jakoś zespawać, albo polutować, albo no jakkolwiek inaczej połączyć te dwa metalowe elementy. Zostawiam to Wam, jesteście na pewno bardzo kreatywni i myślę, że sobie to ogarniecie. Ja to po prostu naprawiałem w taki sposób, że to lutowałem. Czasem nie w tym miejscu zgrzew puszcza, a tutaj, wewnątrz tego plastikowego elementu. Ja to postaram się rozebrać i Wam pokazać. I słuchajcie, moi drodzy, tutaj podnieśliśmy sobie tą zaślepkę i w tym miejscu bardzo często gubi się przejście. Albo na tym zgrzewie, tak jak wspominałem wcześniej, albo gdzieś tutaj. I wystarczy sobie zweryfikować, jeżeli oczywiście wcześniej zmierzyliście i ta impedancja była na grzałce. U mnie nie było, bo jest no przepalona. Ustawiam sobie na parametr ogólnie sprawdzenia tylko ciągłości obwodu i sobie przykładamy, czy między tym miejscem a tym jest, e, jest obwód zamknięty. Mogę nawet bezpośrednio od konektora sprawdzić. Nie wiem, czy słyszycie piszczenie, ale jeśli nie, to nawet multimetr pokaże.
Jest przejście, czyli tu jest wszystko ok. Z tej strony oczywiście, nie? Także zwróćcie uwagę oczywiście, czy w tym miejscu coś się nie uszkadza. Zawsze gdyby coś tutaj nie stykało, to można prowizorycznie wlutować kawałek przewodu po prostu od tego miejsca do tego miejsca. E, przewód dwa i pół milimetra kwadrat. E, ze względu na obcią- duże obciążenie mocą, tu około szesnaście amperów prąd płynie, więc dwa i pół milimetra kwadrat w zupełności wystarczy, ale nie mniej. Także e, może uda Wam się w taki sposób uratować jeszcze grzałkę. E, no bo same, jak mówię, do Beko samej nie dostaniecie. To tyle, jeśli chodzi o grzałkę. Teraz jeśli chodzi o pompę. Pompa jest bardzo ciekawie skonstruowana. Tu są łożyska ceramiczne. E, często te łożyska się zużywają, robi się w nich jajo i wirnik zaczyna bić. Wirniczka tu nie mam. Zaraz zobaczę, czy z tej pompy Whirlpoola uda mi się przełożyć, ponieważ tutaj te gniazda są naprawdę identyczne. E, chciałem Wam tylko zwrócić uwagę, że jeśli rozkręcacie sobie taką pompogrzałkę, to tu jest o-ring. Jeżeli składacie to z powrotem, oczywiście o-ring czyścimy calutki, żeby nie było tej resztek jedzenia, czy tam czegokolwiek. E, ciężko nazwać jedzenie, bo to jak piach jest w dotyku. To o-ring najpierw montujemy na pompie i dopiero później składamy wszystko do kupy, ponieważ jeżeli zrobicie tak, że o-ring włożycie sobie do grzałki i będziecie chcieli włożyć pompę, to bardzo często jest tak, że ten o-ring po prostu się zsuwa, gdzieś się tak podwija, składamy wszystko do kupy i nagle cieknie. No i przy, jak będzie odrobina szczęścia, trochę pocieknie, wyłączycie i, i rozbierzecie z powrotem, a jak będzie odrobina pecha, no to niestety coś się przepali. Także pamiętajmy, zawsze montujemy z o-ringiem na pompie. Eee, dlaczego ta pompa jest taka ciekawa? Eee, z mojego punktu widzenia jest ciekawa, ponieważ po pierwsze primo, w mojej ocenie Beko ma bardzo słabej jakości elektronikę. Jakiekolwiek zwarcie w jakimś elemencie czynnym, grzałce, pompie, elektrozaworze, czymkolwiek, od razu powoduje uszkodzenie jakiegoś scalaka na programatorze. Co prawda programatory do Beko też są <laughs> jedne z tańszych, natomiast oczywiście, żeby uprościć konstrukcję elektroniczną programatora, producent zastosował falownik bezpośrednio w pompie. Stąd też podejrzewam, że pompa jest taka droga tutaj, ten zestaw pompy z grzałką. Tak więc mamy dwie wtyczki. Podejrzewam, że jedna to jest mierzenie parametrów, a druga to jest zasilanie. Zasilanie jest jednofazowe, czyli są dwa piny. No i tutaj pomiar parametrów, łączenie się i tak dalej jest na trzy przewody. Zasilanie jest jednofazowe, natomiast tu jest układzik elektroniczny, który z jednej fazy robi nam dwie fazy z przesunięciem fazowym. Dzięki temu pompa może śmigać i być zasilana trójfazowo. Zobaczmy sobie, jak to w ogóle w środku wygląda. Mamy uzwojenie silnika trójfazowe oraz nasz układ elektroniczny. O, jest nasza płytka elektroniczna. Mamy tutaj, widzę, gniazdo diagnostyczne do wpięcia. Super, szkoda, że nie mamy urządzenia diagnostycznego. No i jest to taki mały falowniczek, który nam po prostu e, no, produkuje prąd dwufazowy w zasadzie z przesunięciem fazowym. Także tak to wygląda. E, elektronika ukryta w pompie. Nie wiem, czy to dobrze, czy to źle. E, moim zdaniem, no z jednej strony mamy tańszy programator, z drugiej strony występuje tylko pompa razem z grzałką, kosztuje czterysta dwadzieścia złotych. Pozwolę sobie tylko porównać do Boscha. W Boschu pompa razem z grzałką, pompogrzałka, która również jest nierozbieralna i ciężko, znaczy nie można dostać w zasadzie nowej samej grzałki, kosztuje dwieście czterdzieści złotych na Allegro. E, także no jest to różnica prawie dwieście, sto osiemdziesiąt złotych. E, no ale tak to właśnie wygląda. Jak zdiagnozować w ogóle silnik trójfazowy, moi drodzy? Mamy wyprowadzenie cewek. Cewki są połączone ze sobą w trójkąt. I żeby sprawdzić, oczywiście tutaj no, elektrotechnikiem nie jestem, więc nie będę Wam pokazywał, w jaki sposób diagnozować układ elektroniczny, całą płytkę. Myślę, że wiele rzeczy będziemy w stanie naocznie sprawdzić, po prostu jeżeli się uszkodzi najprawdopodobniej któryś z tych większych elementów, jak kondensator, czy warystor, czy, czy, kon, czy kondensator kolejny, będzie widać, że jest uszkodzony albo jakiś scalak po prostu będzie miał dziurę w sobie. No to wtedy możemy albo się ratować i przelutowywać, albo zakupić nową pompę. Jeśli chodzi o uzwojenia, no to tak jak we wcześniejszych filmach pokazywałem, ustawiamy sobie multimetr na pomiar rezystancji i pomiędzy każdym uzwojeniem po prostu mierzymy sobie wartość. Tutaj jest pięćdziesiąt pięć ohm i pomiędzy każdym, między każdą parą powinna być ta wartość, to jest pięćdziesiąt cztery, jeden ohm nie, nie robi różnicy, pięćdziesiąt pięć.
Pomiędzy każdym wyprowadzeniem mierzymy sobie wartość. Wszędzie powinna być mniej więcej ta sama wartość, jeśli w którymś, w którejś parze nie ma żadnej wartości, czyli na przykład by było coś takiego, ja teraz nie dotykam, dlatego się nie wyświetla, czyli nie ma zamkniętego obwodu, znaczy, że mamy którąś sekcję przepaloną i albo mamy do przezwojenia silnik, albo do wymiany pompy. To już pozostawiam Wam, moi drodzy. Ja to wszystko teraz złożę do kupy. Dobra. E, moi drodzy, ta pompa jest sprawna. Ta pompa jest sprawna, aczkolwiek przez to, że e, nie można dostać samej pompy, to, a uszkodzona była grzałka, no to niestety musiała zostać też wymieniona, ale jak widzieliście, e, staram się ratować klientów jak mogę. E, już z pompy wyciągnąłem wirnik i dałem klientowi, żeby nie musiał całej pompy kupować. Jeżeli ktoś będzie miał uszkodzoną pompę, to też mu przełożę po prostu tak, żeby maksymalnie możliwie wykorzystać te części y, używane, które są sprawne. Oczywiście klienci wiedzą, że to jest używane, aczkolwiek y, taki używany element nie kosztuje tyle co nowy. I to jeszcze da się. Y, jest to opłacalne w zakupie i użytkowaniu, moi drodzy. Tak więc pompogrzałka z zmywarki Beko out. Zapraszam do oglądania pompogrzałki z zmywarki Whirlpool. Pompogrzałka ze zmywarki Whirlpool pochodzi ze zmywarki um, z serii W F O. Dokładnych numerów nie pamiętam, aczkolwiek to już jest raczej określenie wielkości, kolorów i tak dalej, i tak dalej. Seria W F O, moi drodzy. Producentem pompy jest Blackman, grzałki również, czyli ten sam producent, co producent grzałki w pompogrzałce do zmywarki Beko. Co tutaj się podziało? No więc, grzałka jest sprawna. Mierzymy sobie na wyjściu, na konektorach. dwadzieścia siedem ohm. Natomiast e, nie wiem, czy to będzie dobrze widać. To jest w jakichś włosach już obklejone, no bo gdzieś to musiałem trzymać. Gdzieś mi się te włosy wzięły, a mam dwa psy. E, po prostu na tym łączniku, na tym kolanku, on jest cały obklejony w, w takiej płynnej mazi, takiej klejącej mazi. O czym to świadczy? Jeżeli widzicie coś takiego, taką maź, o, tutaj jest, to jest bardzo takie, no, klejące. Jeżeli widzicie taką maź, świadczy to o parceniu, o tym, że parcieje już to kolanko.
I to jest kwestia tylko czasu, aż ono w którymś miejscu pęknie i zacznie cieknąć woda. I przy okazji zaleje też grzałkę. Więc grzałka została wymieniona, ponieważ no tu już podejrzewaliśmy, że niedługo będzie przeciek i klient zawczasu wymienił, ale docelowo nie była wymieniana grzałka, to nie, w sensie nie grzałka była e, powodem usterki zmywarki, tylko w zmywarce pojawił się słynny błąd F piętnaście. Błąd związany z pompą myjącą. Tutaj oczywiście na szczęście do Whirlpoola można dostać osobno pompę, osobno grzałkę, na plus. Natomiast jeśli chodzi o koszty, na minus. Dlaczego? Pompa kosztuje trzysta czterdzieści złotych, grzałka kosztuje sto siedemdziesiąt złotych, czyli razem za pompogrzałkę mamy pięćset dziesięć złotych plus przesyłka. Przypomnę, pompogrzałka do zmywarki Bosch, która jest niestety nierozbieralna, kosztuje dwieście czterdzieści dwa złote. To dalej jest korzystniejsze e, dla naszych kieszeni. No dla środowiska niekoniecznie. Aczkolwiek e, dla naszych kieszeni jest to korzystniejsze. Wymieniamy wtedy dwa elementy najbardziej pracujące, najbardziej czynne i mamy spokój na dłuższy okres czasu. Ale wracając do tej pompogrzałki Whirlpoola, rozkręcamy ją sobie. Gdzie ona się rozkręca? W którą stronę? W Whirlpoolu bardzo mocno siedzą te pompogrzałki ze sobą, dlatego jeżeli macie potrzebę ją rozebrać, to proponuję ją całkowicie wyciągnąć, wypiąć tutaj z, te, z konektorów, ponieważ można w środku pozalewać coś, yy, pourywać. Najbezpieczniej to wyciągnąć i robić to na zewnątrz. Chyba że macie więcej siły niż ja. To szacun i możecie próbować w środku. Mamy wirniczek. Tu już nic nie było wyciągane. Grzałka jest sprawna, z tym, że po prostu, no widzicie, tu jest guma zalana fabrycznie. Ona jest sparciała, raczej e. E. Oczywiście ten łącznik tutaj, wysokiego ciśnienia, że tak powiem, on też bardzo często parcieje, a to wtedy wystarczy tutaj ten łącznik można sam wymienić. Kupuje się taki łącznik, dokłada się obejmy skręcane i gitarka, wszystko śmiga. Co do pompy. Błąd F piętnaście. Zobaczcie, w jakiej pozycji w ogóle jest wirnik. Nie wiem, czy to zobaczycie z tej perspektywy. Staram się Wam pokazać jak najlepiej. On jest przy jednej ze ścianek. Zobaczcie, jak on lata. Przecież to nie ma prawa pracować, tak? Co tam się podziało? Mamy łożysko ceramiczne jedno tutaj wewnątrz. Ono jest sprawne, nie ma żadnego jaja, ale najbardziej leży to łożysko tutaj, ceramiczne. Ono się wyjechało totalnie i nie jest w stanie utrzymać tutaj górnej części wirnika, przez co zobaczcie, co się działo. E, wirnik na jedną stronę opadł. Zobaczcie, jak on oci- musiał ocierać tutaj o tą ściankę, że Tutaj otarło o krawędź, w sensie no wyjechało ją konkretnie, za chwilę tutaj byśmy doszli do magnesów. Tutaj już opiłki metalu są. Eee, też zjechana krawędź. No chwila, moment, zaraz by się woda do środka dostała, by to wszystko popękało i tak by nie miało prawa chodzić. Eee, jak już trzymam tutaj ten wirniczek, to chciałem Wam tylko pokazać, jak on się ma do pompy Beko. Wyciągamy, wkładam do pompy Beko. No i wymiarowo, zobaczcie, no wymiarowo jest idealny, nie? <laughs> Gdyby był sprawny, to mógłbym sobie przełożyć z tego Whirlpoola do Beko. Eee, niby Blackman, niby tu Arcelik, ale to wszystko są naczynia połączone, także e, nie dziwcie się, że ja często potocznie mówię, że wszystko zjeżdża z jednej taśmy montażowej. Tu mamy producenta, znaczy jest wybite Aweco. Nie wiem, nie wiem, nie wiem, już się gubię, czy Blackman, czy Aweco, słuchajcie. Natomiast tak, zobaczcie, jak skacze to mocowanie na tym łożysku, znaczy na tym łożysku, na tulejce w zasadzie. Jest całkowicie wyjechana. Są zestawy naprawcze i tą tulejkę można wymienić. Natomiast by trzeba było tutaj ten magnes ściągać na gorąco. W następnych odcinkach pokażę Wam oczywiście, jak wymienić takie łożyska, ale to będzie na następny odcinek, jak będę szczegółowo opisywał błąd F piętnaście, jego diagnozę i tak dalej, ponieważ oczywiście nie zawsze jest to związane z łożyskami, choć najczęściej. Od strony elektrycznej pompa trójfazowa na dwie śrubeczki, a nie, na cztery, na trzy, na trzy, sorry, na trzy śrubeczki. Nie będę tego rozbierał, ponieważ pod spodem jest ten sam widok co w pompie Beko, czyli po prostu będzie widać uzwojenia. Jak to, jak zbadać silnik trójfazowy, mówiłem już w poprzednim filmie, pokazywałem już w tym. Po prostu mierzymy sobie parami pomiędzy każdym złączem przejścia. Mniej więcej wartość powinna być ta sama, jeśli pomiędzy którąś parą nie ma przejścia, to znaczy, że mamy uszkodzone uzwojenie. Także pompa ze zmywarki Whirlpool, grzałeczka, najczęstsze usterki omówione. Moi drodzy, bardzo mi miło było dla Was znowu tutaj opowiadać o sprzętach. Dajcie znać w komentarzu, czy Wam się taka seria filmów z częściami podobała. Jeśli tak, postaram się załatwić więcej części zużytych, na przykład z pralek, na podstawie których będę Wam opisywał najczęstsze usterki, które rozwiązania są lepsze, bardziej trwałe, które są bardziej awaryjne. No i co? Chciałbym Was bardzo serdecznie zaprosić jeszcze do kolejnej serii filmów.
która będzie dotyczyła, jak przedłużyć żywotność pralki, zmywarki, piekarnika. Wracamy do cotygodniowych oczywiście filmów z napraw, czyli mam dla Was w przygotowaniu film Dlaczego pralka Siemens hałasuje, skacze i wariuje. Na niego też bardzo serdecznie zapraszam. Zachęcam do subskrybowania kanału, jeżeli tematyka Wam się podoba. Mnie to motywuje do nagrywania tych filmów więcej. I do zobaczenia w następnym odcinku. Dzięki za uwagę. Strzałeczka.